Sie, sie, siemaneczko, z tej strony PingiYT The Player. A dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy sami. Ale gdzie? Już możecie się wszyscy domyślać. Widząc te serduszka. Tak. To jest mój świat hardcore. W ogóle strasznie dziwne struktury, dlatego że nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach, czy snapshot albo je, je, snapshot, snapshot wiem, że zaburza generację, ale napiszcie mi, czy mody albo na przykład Optifine zaburza generację Minecrafta. Ja wiem, że jest, y, bo jest znak, że niebezpieczeństwo, ale napiszcie mi, bo ja nie jestem pewny. I co chcę dzisiaj zrobić? Dzisiaj, zobaczcie, y, to jest, to jest moje jedyne rzeczy, które teraz jem, ponieważ mam dużo pszenicy. Zobacz, pytacie, czy to była jedna wieża? Nie, to nie była jedna wieża. Bardzo dziwnie się to zgenerowało. Zobaczcie. To jest wieża koło wieży. Ta sama struktura koło tej samej struktury. To jest tak dziwne. Ale niech będzie, ok? Nie zwracajmy na to uwagi. Nie zwracajcie też uwagi na to, co chcę dzisiaj zrobić. Wiecie co? To nie był przygotowany odcinek. Nagrywam go tak na luzie. Co bym chciał zrobić? Chyba trochę taki nudny odcinek, ponieważ chciałbym zrobić tak, żebym miał źródło wody ciągle. Ja wiem, że pewnie po co? Ponieważ... I dlaczego nie używam diamentowych rzeczy? Dlatego, że nie, nie, nie lubię ich marnować. Serio. Mówię to całkowicie seriastycznie. Zobaczcie, że <laughs> to będzie mega nuda. W ogóle... Y, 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 Mojang dodał nam takie sto, sto do villagerów, chyba każdy wie. Y, y, znalazłem takiego mema na necie, że co, co Mojang myśli, że chcemy? Stoły do villagerów. Co my naprawdę chcemy? My chcemy crafting siodła i rzeczywiście to jest y, bardzo... Rzeczywiście to jest... Y, to jest w jakimś sensie... To jest prawda.
Ale mm, no po prostu znajdywanie tych siodeł to jest naprawdę słaba rzecz, ponieważ ciągle musisz latać od miejsca do miejsca. To jest jakby słabe. Dlatego, żeby zdobyć jedno siodło, jest naprawdę dużo trzeba poświęcić czasu. Może i siodła to nie jest jakaś najrzadsza rzecz na świecie, ale jest rzadka mimo to. Więc jest to po prostu bezsensowne, że nie ma craftingu siodła. Jeśli Mojang kiedykolwiek pomyśli nad tym i na przykład da nam wybór zagłosowania, to mam nadzieję, że widzowie zagłosujecie na po prostu na to, żeby było to jednak, bo moim zdaniem byłoby to naprawdę o wiele łatwiej by się pozyskiwało siodła. Nie tak. O, naprawdę łatwo by się pozyskiwało siodła, a, a teraz pozyskuje się naprawdę ciężko. Dlaczego to nie działa? <laughs> Może tak. Y, po prostu Mo- Mojang daje nam wybór, co chcemy. Ja na pewno, y, jeśli będzie taka opcja, zagłosuję na siodło. Bo jakby inaczej. Jak to <laughs> zrobić? Czekajcie, widzowie. Bo to chyba tak nie zadziała. Chyba że, bo ja ogólnie chciałbym zrobić sobie farmę po prostu mm, trzciny cukrowej. Najlepiej automatyczną, ale to później się dopiero tym zajmiemy, kiedy będę miała redstone, bo y, tak dużo minęłem redstone'u i to nie ma sensu, <laughs> co ja teraz buduję. Tak dużo redstone'u było tam, ja go nie kopałem w ogóle. I to może być teraz błąd z mojej strony, ponieważ y, redstone by się przydał w hardkorze. Dlaczego? Dlatego, że po prostu mm, na hardkorze nie chodzi się gdzie, gdzie popadnie y, i nie wiem, chodzi się do, do nie, jakiejś rzeczy. Czy doszłem tu do Netheru? Nie, nie doszłem. Mm. W ogóle przypominam wam o tym, żebyście zostawili, no po prostu, jak ten tu pan, subskrypcję. Subskrypcja jest darmowa. Nie trzeba w ogóle za nią płacić, czy coś takiego.
Znaczy, trzeba się zalogować na konto, ale to jest darmowe. Mm. Po prostu moim zdaniem yy, no warto sobie zasubskrybować, jak filmy się tym bardziej podobają. A poza tym możecie zrezygnować z subskrypcji. No właśnie, ale ogólnie nasz cel to dwadzieścia pięć subskrypcji. Będzie specjal, jak, y, jak y, zrobicie te dwadzieścia pięć subskrypcji. Y, to będzie nowa seria, przynajmniej postaram się, żeby to była seria i czy dobrze to odbierzecie, bo to też zależy od was. A, jeśli zostawicie dwa lajki pod tym filmem, ta seria zostanie kontynuowana. A jeśli chcecie taki hardcore, ja, ja bym, ja bym mógł nawet zrobić kolejny świat hardcore, tyle że byłby on od początku. W ogóle jeśli strasznie jesteście zdenerwowani tym, że zginęliście na hardkorze, to jest cheat. To, to jest cheat. Ale na spektatorze masz, macie cheaty, dlatego możecie się odrodzić. Ja wam nie polecam tak robić. Ale to nie jest, to po prostu można tak zrobić. Jest opcja, żeby zrobić tak w Minecrafcie, tak? Ja jej na pewno nie wykorzystam. Tego jestem pewien. Ale jeśli wy chcecie, to ja wam nie zabronię. Ja wiem, że ta seria na razie wygląda nudno, ale później będzie naprawdę ciekawo. Dlaczego? Dlaczego w ogóle teraz jest nudna? Dlatego, że niby mam diamentowe rzeczy, ale jednak to jest naprawdę nic. Soboticzek miał swój świat hardcore, nawet pokonał smoka i miał elytrę, ale zgadnijcie, jak zginął. Daję wam dziesięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpowiedz to spadł z elitry. Elytra mu się zepsuła. No i spadł z niej, no. Słabo, ale na przykład Filza grał pięć lat na swoim świecie. Wyobrażacie, jakie rzeczy on musiał mieć? Ja sam y, niezbyt oglądałem Filza. I dalej go nie oglądam. Ale jeśli oglądaliście, to napiszcie w komentarzach, czy miały jakieś wykokszone rzeczy. Ja myślę, że tak, na przykład jakieś Efficiency pięć, no wiadomo.
Bo naprawdę on pięć lat grał na tym swoim świecie hardcore. Ja bym tyle nie wytrwał. Nawet jeśli bym miał nederytową zbroję Protection dziesięć, ponieważ mam to, takie coś zapisane na creative. Po prostu ja naprawdę współczuję Filzie, że on musiał przeżyć coś takiego. Po pięciu latach grania w hardcora swojego stracił go. I to przez pająka. Na, nawet tego normalnego, nie pa, jaskiniowego, tylko tego normalnego pająka. Napiszcie w komentarzach, czy też byś, byście byli zły i źli. Ja wiem, że strasznie dużo pisania w komentarzach, ale mam nadzieję, że mm, to zrobicie, bo niektórych rzeczy ja sam jestem ciekawy. Ale y, po prostu ja, y, ja chcę od was się dowiedzieć tylko jednej rzeczy, a mianowicie po prostu dobrze, jeśli na... Patrzcie, ile villagerów, co jest. Y, jeśli napiszecie w komentarzu, y, czy byście się zdenerwowali za to, że z-, zginęliście na swoim świecie hardcore, który naprawdę już długo miał, to przypnę wam serduszko. Tak. Ale, no znaczy ja, ja wam, ja nie, nie zmuszam was, żebyście to zrobili, ale jestem ciekaw po prostu, czy rzeczywiście mm, bylibyście źli, czy, mm, czy powiedzieliby sobie trudno, y, ta, czasem się tak dzieje, każdy by tak miał, czy po prostu byście wpadli w szał. Ja myślę, że y, wy nie jesteście tacy, że wpadacie w szał za nic, dlatego myślę, że raczej y, no po prostu powiedzielibyście trudno. Znaczy wiem, pięć lat to jest naprawdę dużo i stracić coś takiego. Jeszcze na zwykłym survivalu spoko może być, ale jednak hardcore to jest coś innego. To coś o wiele bardziej żenujące. Ale na przykład tak samo poczulibyście się, gdybyście wpadli do lawy na survivalu i stracili wszystkie itemy. Może te nie nederytowe nie, bo one się nie palą przecież. Nie, ale to mnie tak dziwi, że nie palą się w lawie. Lawa, która normalnie ma jakieś tysiąc sześćset stopni Celsjusza, I netheryt się nie pali, ale jak uderzy w tego kaktusa, tego głupiego kaktusa, to się zniszczy. Jakby to jest już mega dziwne. Przyznajcie. Jestem pewny, że widzieliście takiego mema. Po prostu. Ale też nie wiem, dlaczego tak jest, że kaktus ni- że kaktus niszczy nederyt, ale lawa nie. Jak myślicie, powinno tak być? Moim zdaniem nie. I to nie powinno być e, w ogóle dodane w Minecrafcie, że e, znaczy nederyt, spoko, ale żeby niszczył się kaktusem, nie, spoko. E, I ja myślę, że fajnie by było, gdyby dodali e, trwałość e, zbroi na kaktusa. Że na przykład najsłabsza trwałość, czyli lederowa, albo, albo złota, tak, złota. To by było wynikało tylko z, e, z tego, że jest więcej po prostu mm, wytrzymałości. No to złota psułaby się szybciej. Nie tak, że zniszczyłaby się od razu, tylko niszczyłaby się szybciej. Na przykład gdybyś podniósł to w końcu, to by miało jakiś procent wytrzymałości. I to ja chcę, żeby to zostało w Minecrafcie dodane, bo naprawdę fajnie by było zobaczyć coś takiego. A ja się z wami żegnam przy tym, nie wiem nawet co to jest, ale nieważne, okej? <laughs> Okay? Ja się będę z wami przy tym żegnać. A jeśli chcecie, żeby ta seria została kontynuowana, zostawcie dwa lajki pod tym filmem. Zrobię to. No to na